Dzień dobry, witam Was w grze, w której nie będziemy zgadywać tylko, gdzie jesteśmy, ale też kiedy jesteśmy. Dlatego, że w tej grze mamy jakieś takie historyczne zdjęcia i musimy na podstawie tych zdjęć, nie możemy się tutaj ruszać, no nikt nie robił Street View 50 lat temu niestety. I po prostu musimy zgadnąć, gdzie jesteśmy, kiedy jesteśmy. Maksymalny wynik tutaj to 50 tysięcy punktów w 5 rundach, dlatego że dostajemy punkty za czas i za miejsce. No i pierwsza rzecz, na szczęście możemy tutaj w ogóle przybliżać, więc to jest duży plus. To jest jakieś muzułmańskie tutaj zgromadzenie? Czy tam będzie coś napisane? Jest coś po arabsku. Nie wiem, może to jest jakieś święte miejsce islamu, ale dlaczego oni wszyscy są ubrani tak na biało? Nie, to nie jest islam. Oni są tacy trochę roznegliżowani czasami. O co w tym chodzi? No i kobiety wszystkie są w takich zasłoniętych hijabach czy czymś takim. To subtelne różnice między tymi różnymi ubiorami u muzułmańskich kobiet. No ale chwilka, spojrzymy na karnację tych osób. No wyglądają tak, jakby mogli być z tych rejonów świata, gdzie islam jest popularny. Kurczę, co to może być? Nie wiem, może to jest jakieś takie jedno z tych świętych miejsc w Jerozolimie? Czy coś w tym stylu? Naprawdę nie wiem, co by to mogło być. Strzelimy sobie w Jerozolimę, chociaż też bym był w stanie uwierzyć, że to będzie gdzieś w Arabii Saudyjskiej na przykład. No ale tu jest dużo takich świętych miejsc, więc podejrzewam, że to mogłoby być coś takiego, jakiś cel pielgrzymki czy coś w tym stylu. No a skąd, z którego roku jest to zdjęcie? Czy mamy kogoś... Ta pani chyba trzyma smartfona po prostu. Tak mi się wydaje. Ten pan tutaj też. Trzymają telefony. Zdjęcie jest dosyć dobrej jakości, więc ja bym dał 2000 nawet 21, nie, bo wtedy był COVID. To jest zła opcja. 2019 niech będzie. 2024 i kurczę, no myślałem, żeby to mogła być Mekka czy Medyna. Dobra. No jednak postanowiłem tutaj troszeczkę zagrać zachowawczo, bo nie byłem wcale tak stuprocentowo pewien, że to jest po prostu islam. No ale dobra, oni są wszyscy w Mekce i to jest góra Mercy, to jest jakby litości, czegoś takiego. To jest ta, gdzie Mohamed odleciał na skrzydlatym koniu w niebo? Chyba tak? Dobra, tutaj mamy Welcome Mr. Frank Sinatra. Okej, i Frank Sinatra przyjechał w takim razie na koncert do Japonii, tak mi się wydaje. Sinatra, coś tam Charity. Frank Sinatra, on w latach 50. raczej śpiewał, może w 60., ale to już raczej za późno. Wydaje mi się, że lata 50. i damy Tokio. Nie wiem, gdzie by to mogło być. Damy po prostu środek Tokio. No widzicie, jak to jest niemożliwe zgadnięcie tego na 5K. Na podstawie tego zdjęcia to się po prostu nie da zrobić bardzo często. Damy sobie rok 57, powiedzmy. Myślę, tak, 58 może. I nie, 62. Dobra, Frank Sinatra, witają go widzowie na lotnisku. Dobra.
Szło się domyśleć, że to mogło być lotnisko. No, okej. I tutaj zbierał, widzę, te pieniądze na tych koncertach dla jakichś tam dzieci z biednych rodzin. Dobra, tutaj mamy jakąś imprezę. Czy to jest ktoś znany? Szczerze mówiąc, nie wygląda jak nikt znany. Nie ma jakiejś takiej aury celebryckiej wokół siebie. Ten gość też raczej nie ma. Oj, to jest trudne. Tam mamy piwo Budweiser i tam jest chyba to amerykańskie logo Budweisera. Czy właśnie nie? Wydaje mi się, że to jest to amerykańskie logo, więc to będzie gdzieś w Ameryce. Coś tam Center. O kurczę, czy centre to by się center, czy by nie było napisane po amerykańsku, a centre właśnie po brytyjsku? Może to będzie Wielka Brytania w takim razie. No też to wygląda bardziej brytyjsko. Dobra, moim zdaniem to będą wczesne lata 2000, jakoś powiedzmy 2005, drugi rok. I to będzie na przykład w Oksfordzie. Gdzie jest Oxford? Albo Cambridge, niech będzie, no któryś z tych uniwersytetów. I nie, to było Southport, ale okej, to była Sylwester 99 roku. Dobra, no dobrze, że tutaj wykminiłem z tym, że to jest center, nie? Bo po amerykańsku by się pisało center. Okej, kolejne miejsce to jest jakieś... O, tutaj dowód na to, że lądowanie na Księżycu było skamem w studiu w Hollywoodzie. Nie, nie wiem, co to jest. No jakoś może przygotowują się do tej misji, czy coś w tym stylu. Nie wiem, czy to jest Neil Nie wiem, czy to jest Neil Armstrong, czy Buzz Aldrin, czy ten trzeci, którego nazwiska nikt nigdy nie pamięta. To jest smutne, że dwóch gości wyszło na Księżyc, a ten trzeci jakby wtedy orbitował wokół Księżyca i nikt nie pamięta jego nazwiska. No też nie pamiętam niestety. Nie wiem, skąd oni wylecieli. Z jakiejś Florydy pewnie, czy gdzieś jeszcze indziej jest coś takiego. Mamy sobie na samo południe Florydy. Podejrzewam, że to nawet mogłoby być na jakimś takim terytorium zależnym, bo jednak jak te rakiety startują, to im bliżej równika startują, tym jest im łatwiej wystartować. No więc strzelimy sobie Florydę i rok 69 może po prostu, wtedy kiedy ludzie wylądowali pierwszy raz na Księżycu. I nie, rok 70, Apollo 14. Okej, 14, czyli Apollo 13 chyba pierwsze wylądowało na Księżycu, tak mi się wydaje. No ale dobra, 7700 punktów, czyli całkiem niezły wynik. I piąta runda, no zobaczymy, może się uda powyżej 40 tysięcy, to będzie wtedy ok rezultat, ale nie wiem. Tam mamy, chwilkę, jedziemy po w ogóle lewej stronie? Jedziemy po lewej stronie. Okej, Services, tam mamy Safford. Okej, to jest chyba w takim razie Wielka Brytania. No tak mi się wydaje. Czy tutaj coś będzie? Ford jest? Jakiś lot Geolangton. A56. No od tego czasu mogły się bardzo zmienić naprawdę już te miejsca.
Ale A56 może to nawet znajdziemy, znaczy mogły się zmienić numery dróg, o to mi chodziło. Stafford, Whitefield, coś takiego. Takie generyczne nazwy, może je kojarzę, może nie. Poszukamy A56, przytnę wam pewnie do tego momentu, jak to znajdę. Dobra, tutaj mam A55, myślę, że no good enough. Zostawimy sobie przy tym i który to może być rok? No te auta wyglądają tak jak z lat 80., bym powiedział. A raczej to nie są takie, które się jeszcze widywało za mojego dzieciństwa. Też tutaj ma chyba coś takiego, co kiedyś było popularne, że takie podnoszone takie te oczka samochodu, które można jakby zasunąć. Strzelimy sobie 87 gdzieś tutaj. I dobra, to było całkiem niedaleko przy tym Manchesterze. I 3 lata. 3 lata błędu. W sumie jaki mamy wynik? 41 700, więc bardzo dobry, jestem zadowolony. Ok, kolejna rozgrywka. Mamy tutaj jakiś taki korek, czy karambol nawet? No nie, ale jakoś dziwnie są te wszystkie samochody ustawione. Co to jest tutaj jakiś taki malutki? Czy to jest samochodzik w ogóle? Nie wiem. I czy to nie jest taki brytyjski? Chwilka, na początku pomyślałem, że to jest odzienie takiego brytyjskiego policjanta, ale jedziemy tutaj po prawej stronie, więc to nie może być to. No ale to nie będzie chyba też Ameryka. Nie ma żadnych pick-upów. Zbyt ładna jest ta przestrzeń zielona, taka przestrzeń miejska, żeby to mogła być Ameryka. Nie wiem, co to w takim razie będzie. Myślę, że damy sobie Holandię. Powiedzmy, że Holandię. Często w tej grze też zdarzają się zdjęcia z Holandii, mam takie wrażenie. I co? Lata jakieś takie... Często po tych samochodach można to stwierdzić. Oj, to mi się kojarzy z takimi 60. późnymi nawet. Ale nie, 70. Dam 73 może. 75? Okej, i to jest Rondo de Gaulle'a w Paryżu. No dobra, dobra, kurczę, można było się domyślić, że to jest taka droga. No ewentualnie można było się domyślić, że to jest taka bardzo szeroka droga. Rondo de Gaulle'a tak wybitne jak rondo w Krynkach na Podlasiu. Okej, kolejne miejsce i jesteśmy w Polsce. PKS, PKS, wspaniałe. Transeuropa Warszawa. Mamy WS. WS to po prostu warszawskie, czy co? No i tutaj jakiś taki maraton się dzieje. Nie znam niestety żadnego z tych ludzi. Ten wygląda, jakby mógł być jakimś znanym człowiekiem. Śmieszne, kiedyś mężczyźni nosili takie króciutkie shorty. No chwilka, i co to może być? Może to będą przedmieścia Warszawy po prostu? WS. Nie no, to pewnie po prostu warszawska rejestracja. Nie wiem, czy coś innego mogło. No Siedlce? Ja się sugeruję po prostu tym, gdzie ja mieszkam. Chyba takiej ładnej drogi by nie było wtedy w Siedlcach. Damy sobie gdzieś, powiedzmy, tutaj. I który to może być rok? Tam mamy jakiegoś uśmiechniętego milicjanta. I podejrzewam, że jakieś takie późne lata 70. albo 80. wczesny? 82, tak sobie damy. Nie, 75.
Okej, i to jest niedaleko Poznania. No dobra, niestety nas to zmyliło. Byliśmy niedaleko Poznania. Nie niedaleko Poznania. Niedaleko czego? Co to jest za miasto? Września. Okej. Oj, to taka, no nie autostrada, ale jakaś taka duża droga. Dobra, i tutaj mamy Maradonę, wygrywającego Puchar Świata. Ja myślałem, że Argentyna teraz pierwszy raz wygrała, a tu się okazuje, że nie. No dobra, tutaj rok powinniśmy dokładnie zgadnąć. Chwilka. Argentyna GFR. Nie wiem, co to jest GFR. Gujana Francuska? No raczej nie. German Federation? Nie wiem, nie wiem. Kurczę, no nie wiem niestety, gdzie były te mistrzostwa. Nie znam się tak na piłce nożnej. Coś tam Presidente. Wiem, gdzie były te wszystkie mistrzostwa tak mniej więcej jeszcze za mojego życia, ale wcześniej to nie wiem. A kiedy Maradona tak jakby miał szczyt swojej kariery w takim razie? W 96? Powiedzmy, że będzie 96 chwila. Czy to pasuje? Mistrzostwa świata były w 2018, 14, 10, 6, 2, 98, 94. Wtedy były. Dobra, nie będzie 94. No i nie wiem, czy tutaj jakikolwiek znak może być. Philips, Canon, no raczej każdy by się tutaj reklamował, więc to nic nie znaczy. Te takie ptaszki tutaj może by coś sugerowały. Kolorystyka mi się tak grecko skojarzyła, no ale w Grecji było euro, a nie to. Okej, to jest chyba napisane Champion, Peon, Ampeon. A może te mistrzostwa były w Argentynie na przykład? Dam chyba Francję. Czy był mundial we Francji? Nie wiem. Dobra, już będę za długo myśleć. Dam, że to będzie Francja. Nie mam naprawdę pojęcia, co by to mogło być innego. No i nie, to był Meksyk. Okej, i 86. Dobra, czyli jednak dwa mistrzostwa wcześniej niż myślałem. Tak, dobra, czyli po prostu zachodnie Niemcy. O to chodziło. Okej, no zapamiętam, ale naprawdę myślałem, że Argentyna tylko raz wygrała. Okej, tutaj mamy jakąś taką ruchliwą ulicę, która chyba jest w Europie. No mamy tramwaje i kostkę brukową, więc to ewidentnie jest Europa. Amerykanie nie robią tramwajów niestety. I jak ci wszyscy ludzie są ubrani? Nie wiem, no szczerze mówiąc, oni są tak dosyć nowocześnie ubrani. Ja bym dał późne lata 80. może nawet, no ale wtedy może by było już kolorowe zdjęcie. I będzie wczesne lata 80. Gdzie to będzie? Keskuspa... Co? Pankinen? Nie wiem, co to jest. Chyba strzelę po prostu znowu w Holandię. Coś mi się wydaje, że to mógłby być taki język. Gdzieś w każdym razie taka północ-zachód Europy by to był. I nie, kurczę, coś tak przez sekundę myślałem, czy to by nie mogło być Helsinki. Znaczy, czy to by nie mogła być Finlandia. Bo ten język jednak taki był. Nie, kurczę, no rzeczywiście, to brzmi teraz, jak to widzę. Bardzo to brzmi fińsko. No trudno, lecimy dalej, to raczej nie będzie rekord z tej rundy. No nie, totalnie nie będzie. Hotel du Lion d'Or, restaurant à la carte. Okej, i to zdjęcie jest takie naprawdę stare. Hotel Dalamenche Deutsche. Okej, to może na jakiejś granicy z Niemcami? Damy sobie gdzieś tutaj. Myślę, że tutaj możemy najdalej do roku 1900.
I chyba nie będzie to aż taki zły guess. Ale powiedzmy, że damy 5 lat dalej. No i nie, 1900, po co zmieniałem? I byliśmy jednak w Belgii, na wybrzeżu Belgii. Okej, tutaj chodzi o to, że to jest zdjęcie zrobione jakąś techniką. Nie do końca rozumiem, co tu jest napisane. Jeśli wiecie, o co chodzi, możecie napisać. No i niestety w tej grze raczej nie pobijemy tego wyniku. No nie, prawie 10 tysięcy mniej, ale zagramy sobie jeszcze raz i zobaczymy, jak to wyjdzie. I zaczynamy od jakichś takich zapasów. Ci panowie wyglądają troszeczkę meksykańsko? Moim zdaniem oni wyglądają meksykańsko. Strzelimy sobie po prostu w stolicę Meksyku. I to zdjęcie jest naprawdę dobrej jakości. Jest co prawda czarno-białe, no ale ono tak widać, że profesjonalny fotograf je wykonywał. Albo to był jakiś dobry sprzęt, albo to jest nowsze zdjęcie. Nie, wydaje mi się, że to jest jednak starsze zdjęcie, tylko... No nie, bo kto by robił zdjęcie na czarno-biało teraz? Damy sobie w takim razie rok 80, coś w tym stylu? 82 niech będzie. No i nie, jednak okej. I tutaj mają jakiś mecz zapasów w ogóle Bangladeszu. Jednak przez to, że koloru nie ma, to trudno mi było rozpoznać, skąd są ci ludzie. Ale dobra, zaczniemy sobie od nowa po prostu, bo to poszło beznadziejnie. Dobra, no i zaczynamy tę gierkę od czegoś dosyć prostego. Mamy tutaj papieża Franciszka. Kiedy by to mogło być? Czy ja kiedyś miałem to zdjęcie w tej grze? Wydaje mi się, że kiedyś nawet w to grałem i miałem to zdjęcie, bo się zastanawiałem, jaki to jest iPhone, ale nie pamiętam, co w końcu wyszło. Powiedzmy, że to będzie 2018 i Plac Świętego Piotra, czyli tutaj sobie przelecimy. Nie wiem, czy co do metra to się uda znaleźć. Raczej nie, ale powiedzmy gdzieś tutaj bliżej tej strony. I kurczę, tak patrząc na te telefony, ja bym powiedział, że 2018? Może on został papieżem w 2013 bodajże. Myślę 2017. Okej, i 2018 i udało się lokację na 5000 zrobić. Więc to jest fantastyczny wynik. Może tutaj to będzie inicjacja do nowego rekordu. Zobaczymy, co dostaniemy teraz. Dobra, mamy tutaj 31 chyba Oscary. Annual Academy Awards. Gdzie się Oscary rozdaje? W Hollywoodzie, nie? Gdzie jest Hollywood? Gdzieś tutaj? Beverly Hills, West Hollywood? No to West Hollywood to jest po prostu Central Hollywood? Hollywood Forever. Nie wiem dokładnie, gdzie by to mogło być. Hotel jakiś hollywoodzki? Dobra, damy gdzieś tutaj, naprawdę nie wiem, gdzie by to mogło być. Może to w różnych miejscach też się na przykład dzieje. I 31, Boże, to teraz były jakieś 70. czy 90.? Nie wiem za bardzo, ja się nie interesuję takimi nagrodami. 6. Dobra, popatrzymy na to, jak są ubrani ci ludzie. System wszędzie mają napisane, co jest dziwne. Okej, ale to wygląda jak taka troszeczkę moda lat 60., tak mi pasuje. No wydaje mi się, że filmy tak na poważnie zaczęto robić właśnie w latach 30. i takie nagradzać. Więc 30 lat potem, lata 60., myślę, że to by pasowało. Weźmiemy sobie tak. Okej, 59 i rzeczywiście byliśmy w Hollywood. Ale dobra, też bardzo dobry gest, naprawdę. Myślę, że możemy iść po rekord spokojnie. No już zwątpiłem w rekord. Nie mam pojęcia. Nie wiem w ogóle, czego się tutaj uczepić. To jest pewnie logo jakiejś drużyny piłkarskiej. Może jakiegoś Neapolu? Concordia? Vico Canale?
Brzmi to trochę włosko. Weźmiemy sobie Neapol. Neapol jest chyba na południu, więc jakoś tutaj. Cała moja wiedza o piłce nożnej jest jakoś tak bardzo głęboko schowana z tyłu głowy, więc może tutaj mam jakiś przebłysk, że to jest ten Neapol. No i który to mógłby być rok? Ten pan ma tutaj chyba jakiś telefon, taki smartfon. Zdjęcie jest też dobrej jakości. Tutaj porozstawiali, widzę, jakieś takie tektury. No i pewnie to było po prostu przy jakimś meczu. Tam jest Neapol w takim razie 2017, może nawet 18. I nie, 23, ale to był Neapol. Świetnie, dobra, <laughs> zaryzykowałem trochę z tym N, ale rzeczywiście się udało. Ten pan też trochę wyglądał włosko, tak mi się wydaje. Czwarta runda i jesteśmy tutaj na jakiejś amerykańskiej ulicy chyba. To jest taki jakiś Chrysler czy coś takiego. Sacramento. Chwila, Sacramento jest... Nie, to jest Seattle. Gdzie jest Sacramento? Kurczę, nie pamiętam. Tu jest Sacramento, okej. No ale chwila. Sacramento i tutaj mamy jakieś japońskie znaczki. Czy to jest taki po prostu Chinatown w jakimś amerykańskim mieście? Tak to wygląda w sumie. Pajamas, kimonos, to chyba właśnie tak jest. Czy byłaby ulica Sacramento w Sacramento? Wątpię, żeby tak było. Ale mamy drogę 80, a tam było coś 800, więc ja podejrzewam, że to może być to. Damy sobie gdzieś tutaj, że to będą przedmieścia Sacramento. I który to może być rok? Takie autka to były... Czy takich aut nie było w Vice City mniej więcej? W Vice City się działo chyba w 83, tak bym powiedział, więc coś koło tego. 80 i niestety byliśmy w San Francisco. Też myślałem, żeby dać, no jak tam było na Sacramento. Dobra, nie najlepsza runda, ale też nie najgorsza. Myślę, że cały czas mogę liczyć na rekord. No tylko trzeba mieć nadzieję, że się coś dobrego trafi i się trafiło coś bardzo dobrego. Dlatego, że jesteśmy w Gizie po prostu. To są prawdziwe, to nie... Kurczę. Przez sekundę zwątpiłem, ale nie jestem teraz pewien. Bo jest ta taka sfera, takie koło w Las Vegas, które jest takim bardzo jakby nowoczesnym kinem, gdzie wyświetlają różne obrazy. I tak przez sekundę pomyślałem, czy to by nie było to. No ale raczej nie, dobra, to jest w Gizie. Tutaj też jest coś tam New Giza. To będzie Giza, ale ja nie wiem, gdzie jest Giza dokładnie nawet. Koło Kairu po prostu? Giza, okej. Wielka piramida w Gizie. Ile jest tych piramid? To jest jedna, druga. Słyszałem w ogóle, że to miejsce jest takie totalnie niemagiczne, dlatego że tutaj są jakieś po prostu slumsy, czy jakieś bardzo nieładnie wyglądające osiedla, a tutaj od razu obok tej piramidy. Nigdy, nigdy tutaj nie byłem. No to będziemy gdzieś tutaj, tuż przy tych piramidach. Tutaj widzimy, że jest jakiś mecz, to jest squash chyba? Wydaje mi się, że to jest squash. Tak, tutaj mamy tę linię, pewnie jakieś mistrzostwa squasha.
Tutaj widzimy, jacyś ważniacy tacy siedzą. To może być który rok? Jest Uber. A Uber nie jest taką starą firmą, więc ja bym dał 2019 może? Dam nawet 2023. No i nie, kurczę, mogłem zostać przy tamtym roku, niestety. Ale rzeczywiście, byliśmy blisko, to była jednak piramida Czerfena, pierwszy raz o tym słyszę. I myślę, że będzie nowy rekord z tego. Tak, mamy prawie 45 tysięcy, kurczę, no szkoda, że zmieniłem, bo było ponad 45 tysięcy, jakbym nie zmienił tego 2019. Ale poszło bardzo dobrze. Dajcie znać, jak wam się podoba Timeguessr. Też pewnie będziemy w niego grali na kolejnym live'ie, który będzie już jutro najpewniej, jeśli uda mi się wrzucić ten filmik rzeczywiście w czwartek, tak jak go nagrywam. Więc zapraszam na live o 19 i dzięki za oglądanie. Cześć.